Najlepiej zna problemy i oczekiwania mieszkańców, a na co dzień angażuje się na rzecz swojej miejscowości. Czego można życzyć sołtysowi? jedenastego marca obchodziliśmy Dzień Sołtysa. Tę funkcję w Polsce pełni ponad czterdzieści tysięcy kobiet i mężczyzn, którzy dbają o potrzeby swojego najbliższego otoczenia i reprezentują mieszkańców wsi. W dniu ich święta zapytaliśmy jubilatów, jakie życzenia sprawiłyby im największą radość. Jak się okazało, sołtysi najbardziej cenią sobie cierpliwość i zrozumienie ze strony mieszkańców.
Sołtysowi przede wszystkim ludzkiej życzliwości, bo to chyba jest najważniejsze w dzisiejszych czasach.
Dużo wytrwałości, cierpliwości, kreatywności w tym dzisiejszym nowoczesnym świecie na wsiach.
Współpracy dobrej z urzędem, z mieszkańcami, ze wszystkim. Swoim mieszkańcom Gębiczyny to bym życzył dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i wodociągu.
Wsparcia i pomocy, bo sołtys sam niczego nie zwojuje.
Czego? Wytrwałości, życzliwych ludzi.
Zrozumienia i wzajemnego szacunku drugiej osoby.
Sołtysi z gminy Pilzno otrzymali życzenia od burmistrza Tadeusza Pieczonki, jego zastępcy Mirosława Miczka oraz przewodniczącego Rady Miejskiej Bogdana Rębisia.
Składam najserdeczniejsze życzenia, gratulacje owocnej pracy, dobrej współpracy z mieszkańcami, samorządem, że wszystkie zamierzenia, które wymyślają, których uczestniczą, w jak najszerszym stopniu się spełniały.
Żeby się spełniali w tej swojej służbie dla mieszkańców i żeby byli zawsze zadowoleni z tego, co osiągnęli.
Sołtysi otrzymali również listy gratulacyjne.